Bossa robię, Katarzyna, ale boss jest ważniejszy niż związek małżeński. Rozwód? Kusisz. I witam serdecznie, szanowne grono mrocznych lożkowiczów. Tak oto ja prezentuję ma ekipa, czyli Black Doctor, okultysta, oprych i zbrojny. Nowego mamy jakiegoś stwora, mały plintoskór, 10% leczenia z umiejętności za każdy przedmiot typu medyczny w użyciu. Losowy bohater plus 10% po każdej lokacji. Brzmi spoko, brzmi naprawdę zajebiście, jeżeli będzie ciężko, ale co zrobiłem? Co mądre ja zrobiłem? Wykupiłem wszystkie przedmioty lecznicze, jestem ciekaw, jak to zadziała. Czy to będzie zbufowane na wszystkie, które są, czyli na przykład 20%, 40%, 60%, czy po prostu po 10%? I czy to w ogóle działa tak, że nie wiem, bufuje tylko tego bohatera, który ma leczenie, czy jak? Nie mam pojęcia. Jestem takie gówno jeszcze. I tyle. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Drużyna zapowiada się całkiem spoko. Ogólnie. Zapowiada się spoko. Ale jak to wyjdzie do końca? Kurwa, no nie wiem. Tak więc no. 60 lig do gospody. Jestem ciekaw też, jak ten Plintoskór, czy co tam jest, działa. Dokładnie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I co wam mogę powiedzieć na sam początek? Robi się kuźwa ciepło, że praktycznie na poddaszu sobie gram. No to spodziewajcie się, że niedługo w gaciach będę siedział. Musielibyśmy skończyć jeszcze historię Paracelusa, Paracetamola, a później Dismasa trochę ruszyć, żeby mieć lepsze skille. Fajnie, bo to są dwie kaplice, więc w sumie zamkniemy i obie prowadzą do leża. Nawet mamy drużynę. Nawet mamy drużynę. Dobra. I guess leży. Czyli left, right i left. Widzimy się pewnie przy kaplicy, bo nic ciekawego nie wydaje mi się, żeby było po drodze.
Our once familiar kingdom, stranger to itself.
Chyba że się wyjebie na pierwszym zakręcie. Kaplica! Ej, elegancko. Paracetamol. Wybieram cię. Żebym jeszcze pamiętał, jak to się robi.
Chapter 5. Do no harm.
Nie.
Disposal of the body was a procedural affair.
Pierdolenie.
A carboy of acid would dissolve the thing and no evidence would remain. In the weeks that followed, however, she found herself unable to focus, sitting motionless at her desk, paralyzed by the ceaseless wailing that reverberated in her mind.
Koniec. Dręczona sumieniem, ale zajebiście, bo mamy świetny perk, to znaczy perk, skill. Magnezowy deszcz. To jest perfekto. Chociaż będzie mi się to trochę gryzło teraz z okultystą, bo okultysta ma uścisk demona, który też usuwa zwłoki, ale tutaj się liczy to, że ten skill nakłada po pierwsze podpalenie, a po drugie ściąga jakieś tam powiedzmy uniki i tak dalej, więc od razu można by było to też załączyć. Tylko pytanie za co znowu? Kurde, chciałem ją zrobić taką zatruwającą szmułę. <laughs> Taką hybrydę. No byłby się przydał na Dismasa, tak czy siak. Może serio na to, za to nacięcie na razie? Damy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dismas chyba miał jakąś ucieczkę z kanałów na początku.
Highwayman. Chapter 1. Freedom.
No taki smutny, nie?
A prison riot. A fleeting chance to escape incarceration.
Początek rundy. <laughs> 13. Ile mam HP? 42. Dobra, na siebie dwa razy unik 75. Usuwa. Na siebie tarcza naprzód 3. Nie pamiętam, naprawdę. Szkoda, że do przodu muszę. Do tyłu 2. Czas by rozbrzmiał nieunikniony alarm. Dobra, cofajmy się. Teraz musi kamień. Ej, on... O kurwa. Przejebałem to. Authentic. Chyba, że go zabiję, ale... Nie sięgnę. Hehe. No nie wiem, no lipa. Aha, dobra. Myślę, że to jakoś inaczej wygląda. Ale chyba go dobijemy już, więc nie będzie z tym problemu. Czy ja w ogóle sięgnę? Sięgnę, bo go przesunie. Przeżył? O kurwa.
Lipa! Miałem plus 100 do obrażeń, to ja nie wiem, ile ja wykręciłem. Tam było od 8.
He would be a fugitive, a hunted man, but a free one nonetheless.
Dobra, chodziło mi tylko o to, żeby pozyskać tą umiejętność, czyli strzał z bliska, który ma 6 do 12 plus 10 do kryta, odrzucenie, zmarkowanie. Petarda tak zwana. Robi rozpierdol. Plus jeszcze 25% obrażeń sobie doliczcie. Plus jeszcze to jest zupgrade'owany skill. 10 do 13, 15. To jest to, co lubię. No dobra, jak już zaczęliśmy jednego, to polecimy dalej. Tam też ma jakieś fajne jeszcze umiejętności. Typu rabunek chyba na trakcie. Wolność nie wyglądała tak, jak się łudziłem.
Chapter 2. Laying Low. Harried by a pursuing garrison, he took refuge in the fetid canals of the city. Concealment took its toll, and soon he began to see himself in the furtive, scurrying pests that formed an unfortunate portion of his meager diet. Freedom, once so fondly imagined, had become a vortex of degradation.
I cóż. Według lore Dismas był... No, w sensie w kanałach sobie żył, nie? Szczury wpierdzielał. Aczkolwiek niby to się jakoś nie pokrywa z pierwszą częścią, gdzie on tam mówił coś o rodzinie i tak dalej. Chyba że to w sumie będzie dalej jakoś wyjaśnione. I don't know, nie pamiętam. Otwarcie żył też jest naprawdę spoko skillem. Dobra, trudno. Jak się uda, to się uda, jak nie, no to się wypierdolimy. Bardzo fajny run się zapowiada. Boss na start.
I trust you have calculated your odds carefully.
Bez żadnych trinketów, bez niczego.
This will not be easy.
No nie będzie easy. Nie będzie. Jeszcze kół nie mamy. O. Pora to przejebać. Twierdza generała. Generał nie jest jakimś ciężkim bossem. Ale musicie uważać, musicie powtarzać pewien schemat.
Within every keep, a general and his loyal, lumbering guard.
I to jest w tym najgorsze, tak szczerze. Bardzo irytujący team comp mają. Znaczy on ich buffuje, zmienia, daje im shieldy i pierdolce idzie dostać. Widzicie? Zabił się i dwa stresu. Lipa. Mógłbym uciec, ale ja chcę spróbować, chcę podjąć to wyzwanie. Kurwa. Idź pan w chuj. Zerżnij rannych.
Paracetamol, lecz.
A little help impeccably timed.
I dobijaj. Jezu, jaki kurde fart. Zablokowano.
Stupendous!
Nos mnie swędzi. Ach, dobra. Co teraz? Zwłoki plus 200 obrażeń. Początek walki. Co? Trochę takie... <laughs> No useless.
He has retreated, undying, into a dream, and there he must stay.
I teraz tak, słuchajcie. Cały polega na tym, że przed nami teraz są pnącza, prawda? I my musimy tego chłopa z tyłu, w sensie ten korzeń atakować. Ja go nawet nie widziałem w moich pierwszych podejściach. Problem jest taki, że chyba jeszcze teraz nie ma ruchu? To coś? Nie wiem. Czy jak ja w to strzelę, to... Niewrażliwość, niewrażliwość. Czy to już będzie miało? Czy dopiero jak dwójka wchodzi? No nie pamiętam, strzelę sobie tak o... Okej, wydaje się reagować na twoje ataki, czyli następny i jego ruch będzie wycofany. I to wszystko. I musicie to kontrolować, żeby wam bohaterów nie wciągnęły te pnącza. Dlatego musicie mieć kogoś dystansowego, bo inaczej jest przejebane. Wciągnąć tak nie możemy. No ma bardzo małe ryzyko na podpalenie, na zarazę. I teraz strzelacie w to i to powinno właśnie cofnąć. Rozrost się cofa, widzicie? Tylko nie wiem, dlaczego mam 3 staki, a to jakby dalej, no nie wiem. Będziemy obserwować. A na 3 rozrost się cofa. No nos mnie swędzi niesamowicie. Ja piję wody. I co? Najlepiej nakładać na generała buffy, debuffy, typu overtime, obrażenia. O kurwa. 15 kryt. Jezus Maria. Nie wyjdziemy z tego. Ja tego nie widzę. Ja tak myślałem, że mam szansę, ale nie. O, dobra. Cofnęło. Już się bałem, że mi czasami kogoś zabierze. I barista nam zwariuje jak to... Serio? 8 do... No dobra, mogę tak.
Dobra, Barristan jest crazy. Załamanie. Elegancko. Huh. A to z jakiegoś perka, czy po prostu zwariowali? Otrzymuję atakując 5. Aha, nie, dobra, po prostu zwariowała. Nie chcę patrzeć. Kurwa.
Collaboration confers advantage.
Chłopaki. Ja pierdolę. I tego nam zabrało, widzicie? Duszenie 2. On będzie nam stres teraz nakładać. To jest jedyne co mogę. Szept ciemności, sojusznicy celu. Kurwa. To jest jeden stres. Pierdolę.
There remains a foothold out of this mire. Now climb.
O kurwa. Barristan też poszedł w piach. He, he, he. Super. Co? Gra. Już myślałem, że gra mi się ścięła. <laughs> Nie wytrzymała tej presji. Co teraz? Grand Plagi. Kogoś nam wyciągnie. Pytanie kogo? Teraz się cofa. Okej. Kurwa, wrota śmierci. Dobij go. Nie siadł. Dobij? No come on.
And, however horrid, can be brought to heel.
W końcu. Największym sukcesem jest to, że nikt nie umarł.
Cut down these nightmares and blaze the trail to your redemption.
Pierdolę, ta gra jest trudna. Gdzie teraz? Cholera. Mamy tarczę. Fajnie by było nie przejechać przez koła, żeby nie mieć kolejnej walki. Tu nas ewentualnie będzie czekać. No dobra, to jedziemy w lewo.
The unknown awaits.
Ale drugi boss zajebany, ósma wyprawa.
Be wary.
I oczywiście co? Koła. <laughs> Może to będzie szansa, żeby się podleczyć trochę. Zobaczymy, na kogo trafimy.
Work fast and fight even faster.
Nie. Nie będzie szansy raczej.
O! To elegancko. I wszystkim statystyki. Już chciałem powiedzieć, że w takiej mizernej sytuacji polecam wam czekoladę zjeść. To jest tragedia. Ci tak mają meltdowna.
The slow suffering begins.
O. Ale nie, i tak jest. I tak jest chłop. No właśnie. Zestresowany, bo 2 punkty wejdą. Jeszcze.
Cooperation is the key.
Paracetamol. Let's go. To mi się podoba. Już przeciągam, ale mam możliwość zredukowania stresu chyba. Całkiem sporego. No. Okej. Szpital. Spoko. Mogę im nawyki podleczyć, o ile mam trochę kasy. No coś tam się znajdzie. No nie jest ogólnie ta drużyna zła, tylko no są tacy trochę popierdoleni. Jakby nie do końca te zębatki zaskakują, nie?
Collaboration confers advantage.
To tak chyba w większości drużyn w sumie jest. No nie, dobijamy go. Okej. Jest dobrze, bo mamy bossa, mamy ukończony pierwszy region, możemy się skupić na tym, aby bez problemu ominąć bibliotekarza i pojechać dalej. Nie widzę nas dalej. <laughs> Na górze to totalnie. Ale zobaczymy. Plus 50 obrażeń, jest 33 max HP. Glass Cannon build na Dismasie? A jak?
The loathing abates.
Rachciak, świetna robota. Zobaczymy, czy się kurwa będziesz tak <laughs> śmiać za chwilę. Jak ci zrobimy cyk i będziesz miał 20. Kurwa. Praktycznie 12 HP. Mniej. Super. Szkoda, że od razu nie pokazuję przeliczniki w skillach. Ale zobaczymy, jak to działa, ok? Będziemy go bardzo mocno bronić. Bardzo mocno healować. I bardzo mocno modlić się, żeby nic złego się nie stało. Weird Gucci, jesteśmy na miejscu. Można powiedzieć, że jeden taki run to jest 3 godziny grania.
Rest tonight under the mountain's unblinking gaze.
Od początku do końca, nie? Wszystkie regiony i góra. Opuszczamy mrugającego złodzieja. O dziwo, żadna relacja się nie wytworzyła. Co jest dziwne, bo wszyscy są wkurwieni. I to konkretnie.
Lecimy, zobaczymy. No, może tym razem do góry zajdziemy aż. Gra sobie ze mnie żartuje, ja muszę... Dobra. Plus jest taki, że możemy jedną walkę podjąć i uciec. Na pewno po leży musimy odbić w lewo. Dobra. Prawo, lewo i lewo. A, i ja nie mogę się przesunąć nawet Dismasem. Ej, będę miał infinite strzał z bliska. O kurwa. Będzie to mocne. Będzie to boleć. Ale porąbana akcja, naprawdę. Ja pierdolę, ale on będzie bić. On będzie tyle bić. Och, aż mi kukle swędzą. Plus 70. <laughs> Wy wiecie, co ja zrobię. Damy mu tak i tak. To mamy 74 pierdolone punkty HP. Drużyna pozmieniana. I powiem wam, że podoba mi się to. Jest tutaj troszeczkę z tymi skillami pozmieniane. Będziemy buffować Dismasa, aż mu żyłka pęknie. 9 do 11 nawet starczą. Fiu, fiu. W sumie test damage, zobaczmy. Ja pierdolę. Ja pierdolę, panie. 1 na 1. <laughs> Kurwa, tak się bawię. Elegancko. Ale jaki heal? 16. Coś takiego? 20! Ja pierdolę, ale monstrum. Ile heal? Kurwa. Czyli to jest 10% od HP.
The past is gone.
A nie 10% obrażeń. Spoko.
Let it die.
Pół HP na strzał. Gdybyśmy mieli jeszcze przyspieszenie na następną turę, byłoby ciekawie. Ale będzie pierdolnięcie. Aha. <laughs> Dzięki, gro. You're fucking dead, kmiocie. Kocham to, że nas nie przesuwa. No to jest po prostu perfekcja.
The smallest variable can make all the difference.
Okej, chyba go dobijamy. Zmieniamy nazwę, żeby dostać buffa. Polonez, FSO. Dajemy kurwie miodu i lecimy. You're fucking stupid. Gra mi właśnie No ja będę leczał, no kurwa. Autentycznie this playthrough jest przegrane.
At last, the great ziggurat, temple of failure and regret.
To mi go nie wymieniło. Bo go nie mogę używać. Tak? Co? Nie wiem. No autentycznie wydaje mi się, że po prostu no coś jest bugged, bo to chyba blokowało pewne skille, ale może dlatego, że to jest ostatnia prosta, czyli góra. No to tak nie będzie wyglądać. Oto i ona. Wspaniała góra.
The caliginous cathedral, malign temple of the Iron Crown.
Ale elegancko.
Pity the great denier, chained by its own command.
I oto jesteśmy. Pierdolony boss. W skrócie, no oni mają poszczególne jakieś blokady, tak jak na przykład kajdany koszmarów nałożyły nam zablokowanie stresu. Nie możemy redukować stresu w tej turze. Tutaj mamy zablokowanie heala, zablokowanie umiejętności dystansowych i chyba umiejętności wręcz, czy tam jakoś inaczej to działa. No, I'm not sure about this, ale we don't care, bo to są tylko pierdoły, które tak naprawdę nas nie interesują, bo robimy strzał z bliska, najeżdżamy sobie kursorem na pierwszego przeciwnika i 19. Token. No i tyle, no co. 3 na 4, dobra, dobijamy go. Teraz dostanę buffa chyba do obrażeń. Plus 20% obrażeń, no właśnie. Ale żeby nie mamy mele, to bijemy dalej. Bossa robię, Katarzyna, ale boss jest ważniejszy niż związek małżeński. Rozwód? Kusisz. <laughs> Chyba to mamy, panowie, tak szczerze. Zostały dwie tarcze do rozbicia. 34. Mogłem go zbufować i to dopiero by zawolało pewnie. Bijemy, pierdolę. Teraz mamy 100%
Darkness encroaches, inexorable.
na wyleczenie. Jeszcze jakby weszło niezachwianie, to byłbym szczęśliwy. Teraz możemy go wyhealować za 5 nakrycie.
No to nieźle. Niezłe leczenie. Dobra, nie przyciągajmy tego, bo to widzę, że jest w nieskończoność ciągnięte. 13 punktów. <laughs> Okej.
At last, the world's mind is free to remember a time before the cancerous corruption.
Mówiłem, że to zrobimy. Bez żadnych jakichś dodatkowych płomieni. Nie wiem jak drugi boss. Może być gorzej.
At last, the veil begins to lift.
87 świec. Co mogę wam powiedzieć? It's fucking done, tak? Przed nami akt drugi. Spróbujemy rozwinąć dalej Dismasa. I jeszcze do tego Flaglanta. Nad tymi bohaterami bym się fokusował na ten moment. I'm too fucking good. Tyle. Dziękuję bardzo. Widzimy się później. Żona woła. Trzeba jechać półki. Polecam wam te z Dino, bo z Biedronki są chujowe na następny dzień.